Poranek Silesia dwadzieścia cztery, Anna Ginał, dzień dobry. Pani profesor Anita Olejek, konsultant wojewódzki w dziedzinie położnictwa i ginekologii, naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani profesor, no nie mogę zacząć tej rozmowy inaczej. Jak stan pięcioraczków?
Dzieci są pod nieustającą troskliwą opieką. Natomiast co do ich stanu będziemy mogli dopiero powiedzieć za kilka tygodni, tak jak oświadczenie złożyła pani dyrektor szpitala, prosząc o nie, nieingerowanie i nie nachodzenie naszego szpitala z tego powodu, ponieważ cały zespół jest skupiony nieustająco dwadzieścia cztery godziny na dobę nad opieką nad dziećmi.
Ale to nie jest takie pierwsze wyzwanie w waszej karierze, że to tak nazwę, bo bytomska klinika przecież słynie z tego, że przychodziły w tym miejscu na świat wieloraczki już wielokrotnie.
Tak. Tak, ciąże wieloracze zdarzają się nie tak rzadko, natomiast najczęściej są to ciąże bliźniacze, mniej więcej raz na osiemdziesiąt sto porodów i potem jest to do potęgi trzeciej, czyli ciąże trojacze to już raz na sześć tysięcy czterysta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pięcioraczki to jest raz na kilka milionów. Zatem jest to bardzo rzadka sytuacja. Mówimy tu oczywiście o ciążach fizjologicznych, ale to tylko taka ciąża wchodzi w rachubę w przypadku ciąży pięcioraczej. Dzieci w takim wieku ciążowym urodzone wymagają szczególnej, intensywnej terapii, dlatego że są to dzieci skrajnie niedojrzałe, wymagające przede wszystkim odpowiednich warunków temperaturowych, odpowiedniej wilgotności, odpowiedniego natężenia tlenu, mają zaburzony oddech, odruch połykania, problemy z oddychaniem, także wiele, wiele spraw bardzo ważnych dlatego, żeby ratować ich życie, żeby poprawiać ich stan z dnia na dzień.
Czy ta praca, mówię o takiej codziennej pracy, bo my o, o klinice w Bytomiu właśnie słyszymy przy takich okazjach, tak? Kiedy coś takiego się wydarzy i nagle wszyscy hura, mówimy o klinice w Bytomiu, ale ta wasza codzienność to jest takie codzienne przekraczanie pewnych granic, prawda? Granic w takim sensie, że rodzą się dzieci, których na przykład dwadzieścia lat temu byśmy nie byli w stanie uratować.
Tak jest rzeczywiście, ponieważ klinika ma trzeci stopień referencyjności, więc przyjmujemy pacjentki z całego województwa z ciążą zagrożoną, zatem prawie każdego dnia rodzą się dzieci o takiej niskiej masie urodzeniowej. Są to zwykle dzieci z ciąży pojedynczej albo bliźniaczej. Zespół neonatologów jest zespołem doskonałym, bardzo dobrze wyszkolonym, wprawionym w opiece nad takimi dziećmi, więc jesteśmy pełni nadziei i razem z rodzicami czekamy na dobre wyniki tej terapii.
Czy jest taki pułap, do którego jeszcze nie, nie potrafimy dojść, że są jeszcze takie sytuacje, kiedy jesteśmy bezradni?
Tak, jest to ciąża poniżej dwudziestego trzeciego tygodnia. Jeżeli takie dziecko się urodzi, to tutaj niestety medycyna współczesna najczęściej jest bezradna. W niektórych rzadkich przypadkach udaje się te dzieci uratować. To zależy od wielu czynników, nie tylko od samych możliwości medycznych, ale również od stanu jakby zdrowia dziecka, czy takiej, nazwałabym to może, chęci życia. Jest to takie określenie niezbyt może trafne w tym przypadku, ale kiedy zaczynałam swoją pracę zawodową, to było w zeszłym stuleciu, jak to ładnie brzmi, to, to wtedy rzeczywiście położna opowiadała o takim przypadku, kiedy urodziło się dziecko ważące trzysta pięćdziesiąt gramów. Jak na owe czasy było to kompletne kuriozum, ponieważ to dziecko przeżyło, rozwijało się bardzo dobrze i często jeszcze mama przychodziła z tym dzieckiem odwiedzać personel na sali porodowej, oddziale położniczym. Oczywiście wtedy nie było takiej aparatury, nie było takich możliwości, nie było takich, takich um, um, możliwości terapii, takich leków, takich, takiego sprzętu, jaki mamy teraz. A mimo to to dziecko przeżyło, prawda? Czyli jakaś, jakieś siły biologiczne tutaj też mają swój udział.
Czy jest tak, że my do końca nie wiemy, jakie to wcześniactwo będzie miało konsekwencje w dorosłym, w przyszłym życiu, takim już dojrzałym, prawda? Bo wciąż jakby borykamy się z tym, że te konsekwencje na początku są dość dotkliwe.
Oczywiście tak, nie jesteśmy w stanie przewidzieć rozwoju tych dzieci. Część dzieci urodzonych w takim wieku ciążowym rozwija się bardzo dobrze, część wymaga dodatkowych zabiegów, rehabilitacji, większej na pewno troski medycznej. Zwykle te dzieci są poddawane po wyjściu ze szpitala. Ja mówię o każdym wcześniaku. Matka dostaje szereg zaleceń, konsultacji u różnych specjalistów. Chodzi o to, żeby wychwycić na wczesnym etapie jakiekolwiek nieprawidłowości i pomóc dzieciom w dalszym rozwoju.
Ja tak zapytam troszeczkę przekornie, ale myślę, że pani profesor doskonale będzie wiedziała, o co chodzi. Poprawia pani profesor troszeczkę to, co naturze się chyba nie do końca udało, prawda? Mówię o tych operacjach, kiedy jeszcze możemy wpłynąć na to, jak ta ciąża się zakończy i że ona zakończy się dobrze, w sensie takim, że dziecko urodzi się z znacznie mniejszymi konsekwencjami niż wcześniej, prawda?
Tak. Tak, dobrze pani redaktor to ujęła. Rzeczywiście ze znacznie mniejszymi konsekwencjami. To są operacje wewnątrzmaciczne płodów z przepukliną oponowo-rdzeniową. Wykonujemy je od roku dwa tysiące piątego w naszej klinice. Do tej pory wykonaliśmy ponad sto trzydzieści operacji. I rzeczywiście operacje te mają na celu zmniejszenie stopnia kalectwa, dlatego że dzieci, które nie są operowane, zazwyczaj rozwijają wodogłowie w czasie życia płodowego. Dopiero te wszystkie konsekwencje tej wady rozwojowej są usuwane po urodzeniu, po operacji bezpośrednio po urodzeniu. Natomiast w czasie ciąży, mniej więcej do dwudziestego szóstego tygodnia ciąży, dzieci operowane z taką wadą rozwojową mają znacznie lepsze warunki rozwoju, w takim sensie, że zmniejszamy Likwidujemy wodogłowie, a więc zmniejszamy uszkodzenie centralnego systemu nerwowego. Poprawiamy również rozwój układu nerwowego w zakresie rdzenia kręgowego, czyli poprawia się motoryka kończyn i problemy z działaniem zwieraczy, czyli funkcję pęcherza moczowego i funkcję jelita.
No właśnie, czyli takie poprawianie troszeczkę tego, co naturze nie wyszło.
Tak, to jest technologia, która się bardzo rozwija w tej chwili. Rzeczywiście coraz więcej operacji wykonywanych jest w tej chwili w Europie. Wtedy, kiedy myśmy zaczynali, to jedynym ośrodkiem...
To była, było takie wielkie niedowierzanie, prawda, że to jest jakaś ingerencja, czy to się uda.
Tak, rzeczywiście. To były operacje wykonywane przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych od lat dziewięćdziesiątych zeszłego stulecia, początkowo na zwierzętach, potem na człowieku, ale cały świat czekał na wyniki próby mumps. To była taka próba, którą Amerykanie podjęli w trzech swoich ośrodkach. Początkowo zakwalifikowali tam dwieście kobiet, zakończyli tę próbę na stu osiemdziesięciu siedmiu przypadkach, ponieważ się okazało, że wyniki są zdecydowanie lepsze niż oczekiwanie do narodzenia dziecka. My zaczęliśmy to robić przed zakończeniem tej próby mumps, ponieważ wyniki tej próby się ukazały w roku dwa tysiące dwunastym i od tego czasu na świecie w wielu ośrodkach i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych, i w Brazylii, jak również na Dalekim Wschodzie wykonuje się tego typu zabiegi.
My dorównujemy Europie i światu w tym zakresie?
Ja myślę, że możemy powiedzieć, że jesteśmy, powiedzmy, że dorównujemy Stanom Zjednoczonym, dlatego że w Europie nie ma takiego ośrodka, który miałby taką liczbę przypadków dzieci zoperowanych.
Czyli Bytom jest taką europejską stolicą tego typu zabiegów?
Tak, tak można powiedzieć. Rzeczywiście, ponieważ liczba stu trzydziestu przypadków to jest bardzo duża liczba. Ośrodki europejskie mają po kilkadziesiąt, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt zoperowanych dzieci. Te, liczba tych dzieci, które my operujemy, jest rzeczywiście duża jak na nasze warunki.
O sukcesach, o walce o życie i o tym, co chyba najpiękniejsze w tej pracy. Pani profesor Anita Olejek, gościem Silesia dwadzieścia cztery. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.